Panie, a to ładne jakieś rzeczy, to do sprzedania wszystko jest?
Tak, wszystko do sprzedania. Kasety po 30, torebeczki po 5.
Darude, Sandstorm, niezłe, niezłe. O, ATB, tego to już nie widziałem jakiś czas.
No tu jeszcze cała torba leży.
No, o, Prodigy, pamiętam to. Fajne rzeczy,
Przywiozłem z Niemiec Wschodnich.
ale ja chyba wiem tak naprawdę, co ja bym chciał. Ja bym chciał to. Gigi D'Agostino, L'amour toujours, pap, pa, pararap, pa, pararap. A to za ile?
O, ta kaseta to 40 zł, bo to hity.
40 zł? No okej, no dobra, ale...
Mogę zrobić promocję i za 70 puścić z oryginalną czapką Marlboro. Ewentualnie mam tu jeszcze złote zegarki.
No, zegarki to chyba pominę, ale czapkę przymierzę, bo w sumie może będę w niej wyglądał jak Niki Lauda. Dobra, to chyba wezmę, niech będzie. Pa, pararap, pa, pararap. Dzień dobry, z tej strony Złomnik. Jak miałem Mercedesa pierwszego, drugiego czy trzeciego, bo w sumie miałem trzy, C-klasę, E-klasę i S-klasę, to zdarzało mi się, że dokonywałem w nich drobnych modyfikacji. Na przykład w S-klasie wymieniłem silniczek od pneumatyki z takiego, który był z S-klasy, na taki z E-klasy. I w tym momencie, rozumiecie, wpada VIN Polizei, skuwa mnie, przewraca mnie na glebę, wywozi mnie swoim radiowozem Mercedesem do swojego VIN Polizei PDOZ-u i mnie tam przesłuchują. Także tym razem postanowiłem więc skonfrontować się z VIN Polizei i wszystkimi fanami oryginalnych Mercedesów i znalazłem Mercedesa W202, w którym oryginalnie jest tylko kolor i silnik, a cała reszta to jest wymysł właściciela. Także wiecie, muszę się pospieszyć z nagrywaniem, zanim po mnie przyjadą, bo jesteśmy tu niby w spokojnym miejscu, niedaleko Sochaczewa, ale w każdym momencie może nagle wjechać nam po prostu wysłannicy VIN Polizei, porucznik z innym tam Feldfeblem czy Gefreiterem i nas zawinąć. Także pospieszmy się z opowiadaniem, dobra? No bo sama klasa C W202, jak zaczynałem mój kanał, to była po prostu jeszcze starym samochodem. Ja sam miałem klasę C W202, tylko że w absolutnie najbiedniejszej wersji C180 z 95 roku w fajnym kolorze buraczkowym. Była całkiem ładna i sprzedałem ją człowiekowi, którym później wiele lat ją eksploatował bez żadnych problemów. I ten samochód zawsze mi się podobał bardzo wizualnie, mimo że jego design pochodzi tak naprawdę z lat 80., bo pracę nad nim zaczęto w roku 86 pod kierownictwem jeszcze Bruno Sacco, tego samego co robił liftingi tych wszystkich kanonicznych Mercedesów, tam W201 czy W124. Oczywiście ostatecznie projektantem tego wozu był ktoś inny, ale Bruno Sacco przewodził temu projektowi. No i prace trwały do 89 roku nad wizualną stroną tego samochodu, przy czym postanowiono, że będzie oczywiście lepszy niż W201 pod każdym względem, ale zostanie na tej samej starej platformie z tym fantastycznym zawieszeniem pięciowahaczowym z tyłu, które było taką niewiarygodną rewolucją w modelu W201. No i mówi się, że samo opracowanie zawieszenia do W201 było droższe niż skonstruowanie całego tego samochodu. Być może jest to jeden z mitów o Mercedesie, którego nie da się do końca zweryfikować. Słuchajcie, dowiedziałem się, że mój arcyrywal, tak zwany molibdenowy Michał, nakręcił już swój odcinek o Mercedesie z serii W202, z tym, że o jakiejś wypasionej wersji, tam chyba AMG czy coś takiego.
W związku z tym postanowiłem, że ja, ponieważ jak wiadomo, ja jestem najlepszy, ale on jest jeszcze lepszy, albo na odwrót, nakręcę swój odcinek również i dam go jeszcze szybciej, żeby była rywalizacja, żeby był konflikt, żeby ludzie wiedzieli, że naprawdę walczymy ze sobą o te wyświetlenia, o każdą złotówkę z wyświetlonej reklamy walczymy na śmierć i życie.
Dałeś ten film tydzień po mnie, przegrywie.
Prawda jest taka, że jak W202 wchodziło na rynek, to bazowe wersje były wolne jak żółw i gołe jak goła baba w Playboyu w tamtych czasach. Tak właśnie jak mój był. Był kompletnie, całkowicie goły i łysy. Nie miał absolutnie nic z wyposażeniem. Miał korby z przodu, nie miał klimatyzacji, w ogóle nawiew jednostrefowy. No w ogóle naprawdę dramat, absolutny dramat. A i tak lubiłem ten samochód. Nie lubiłem go tylko za to, jak był strasznie ciasny. I zanim przejdę do pokazywania Wam tego samochodu w szczegółach, a tych detali tu jest bardzo dużo, możemy nakręcić 3-godzinny odcinek, ale nikt by tego nie wytrzymał, to zrobię test siadania za samym sobą, żeby mieć to za sobą, żeby tę przykrą część odwalić. No dobrze, wsiądźmy, zobaczmy, bo może się czepiam, może tak naprawdę ten samochód jest w miarę wygodny, a ja po prostu mam jakieś złe wspomnienia. No okej, no nie jest zbyt wygodny, znaczy to jest taka klasa kompaktowa jak na mój gust, także wiadomo, to miał być najtańszy Mercedes, jego cena bazowa wynosiła w momencie premiery 40 825 marek, to było całkiem atrakcyjnie jak na ówczesne czasy, no ale powiedzmy sobie prawdę, że jeżeli chodzi o miejsce, to tutaj... Przepraszam. Halo?
Łączę z prezesem Mercedesa.
No.
Mercedes ist perfekt ab Werk, es dürfen keine Veränderungen.
Entschuldigung, ich spreche sehr wenig Deutsch. No bo zwróćcie uwagę, ta kanapa tutaj to jest kanapa w wersji dwuosobowej. Ma specjalnie profilowane fotele, jakby osobne dla każdego pasażera z tyłu. No i po środku tak naprawdę się nie za bardzo siedzi, bo jest ten wielki podłokietnik i jest tunel, więc ktoś musiałby się bardzo umęczyć, żeby siedzieć z tyłu. Ale dla dwóch osób niezbyt rosłych z tyłu ten samochód jest zaskakująco wygodny. No mówię, tylko nie można mieć tyle wzrostu co ja, no bo to kto to widział, żeby być takim wielkim chłopem. Właściciel chyba lubi telefony samochodowe, bo jest tu ich całkiem sporo. To jest zabytkowa Motorola, to jest też Motorola, tylko nowszy model 2700. To jest Bosch, który jest Motorolą po liftingu. To jest, nie wiem jakiej marki jest ten telefon, to jest AEG działający i tam z przodu jest jeszcze jeden telefon AEG. Także mieć 5 telefonów w samochodzie, to ja już to trochę rozumiem, bo to już jest taki poziom świryzmu, że ja w tym momencie tak się kłaniam i mówię tak, gratulacje. W momencie debiutu W202 były trzy silniki benzynowe, to był 1.8, 2.2 i 2.8 rzędowa szóstka, poprzednie były czwórki, później doszło jeszcze 2.0, później doszedł jeszcze V6 po liftingu, benzynowy zamiast rzędowej szóstki. Poczekajcie, bo tu trzeba pociągnąć za taki. I tak, muszę ją do pionu dać teraz, bo akurat nie ma siłownika, ale jak widzicie, tu jest bardzo specjalna, nietypowa wersja silnikowa.
To jest 2.3 wolnossak, specjalna wersja C23 AMG, czyli tak mniej więcej 60% tego C43 AMG, całkowicie wystarczające, czyli 2.3 wolnossący 150 koni. No bo jak wszedł ten model do produkcji, to był silnik 2.2. Potem zrobili z niego 2.3 wolnossący o tej samej mocy, a potem dołożyli do niego kompresor. Nikt nie wie, dlaczego tak zrobili, ale tak zrobili. I tym sposobem to jest bardzo rzadka wersja, która wychodziła tylko przez jeden rok, taki 96, 97, taka wersja przejściowa, można powiedzieć, taka wersja półliftingowa, gdzie właśnie ten silnik występuje, dzięki temu nie jest on może bardzo mocny, ale za to całkiem sporo pali. Oczywiście jest to silnik serii, czy też typu szeregu, jak to się mówi ładnie, M111, czyli rozum i godność człowieka w 100%. Miałem M111 i w Mercedesie E-klasy W210 i właśnie w C-klasie C180 W202. I oba te silniki były cichutkie, kompletnie niezawodne, wystarczająco żwawe, żeby się tym dawało jechać po autostradzie i tak naprawdę mógłby Mercedes zakończyć swoją w ogóle pracę, swój w ogóle rozwój silników benzynowych na M111. Nigdy nie powstało nic lepszego niż M111. Nie zapraszam do dyskusji, bo nie ma o czym. Tu są tak zwane grzybki, czyli zawory od wentylacji, które się regularnie psują w tych Mercedesach. Kto miał starego Mercedesa, ten się z tych zaworków nie śmieje. A tu jest oczywiście tabliczka znamionowa z wyposażeniem tego samochodu, takim jakie powinno być i jakiego dawno już tutaj nie ma. Ja wiem, że mało kto chce słuchać o dieslach, ale jednak Mercedes i diesle to te dwie rzeczy idą zawsze w parze i w tym samochodzie sytuacja z dieslami była przedziwna, bo był diesel 2.0, ośmiozaworowy, wolno ssący 75 koni. Były diesle wolno ssące 2.2 i 2,5, które miały po 4 zawory na cylinder, ale nie miały turbo, co za straszny pomysł. Był C250 Turbo Diesel, całkiem mocny, ale po liftingu z roku 97 weszły już wersje CDI z Common Rail. To był wtedy naprawdę ogromny skok jakościowy, no bo w tamtym czasie, w 97 roku, Common Raila stosowało tylko Alfa Romeo Fiat w silnikach 1.9 JTD. To była wtedy całkowita nowość i Mercedes jako druga firma na rynku wszedł właśnie z silnikami Common Rail, które do dzisiaj są stosowane w klasie C. No to tak, na początek jest pakiet AMG. Zderzaki, progi, zderzak z tyłu również jest AMG, cały full pakiet. Do tego mamy felgi, również AMG, ale nie takie zwykłe felgi AMG, tylko te właściwe, gdzie przednia felga jest taka bardziej wypchnięta, z mniejszym odsadzeniem, może z większym odsadzeniem, nie wiem dokładnie, z innym ET w każdym razie, a tylna felga jest z rantem, jak w samochodzie tylnonapędowym powinno być. Także już w tym momencie jest grubo, a potem jest tylko grubiej. No bo oczywiście jest gleba, wiadomo, że musi być obniżony. Wiadomo, że musi mieć pomarańczowe kierunkowskazy, których w tym roczniku już nie było, bo to już jest taka wersja półliftowa i to już były białe, a tu są pomarańczowe, czyli rozum i godność człowieka. A do tego jeszcze mamy wycieraczki reflektorów, które, uważajcie, działają. Zaraz je włączę i to sprawdzę.
Mercedes ist perfekt ab Werk, es dürfen keine Veränderungen vorgenommen werden.
Jest i wydech z napisem AMG.
I są dymione lampy, tym razem już z napisem Made in Germany, nie jak w Golfie, to ostatnio był Made in Yugoslavia. Idąc dalej z tuningiem, to są klamki z W210, nie było takich klamek w W202. Tutaj jest akurat centralka do podczerwieni, ale nie jest podłączona. Są i bardzo ładne owiewki i dla przednich, i dla tylnych drzwi, co nadaje temu samochodowi taki trochę japoński vibe, bo w Japonii wszyscy mają owiewki na samochodach. Jest i szyberdach szklany, podniesiony, bardzo się ładnie prezentuje, oczywiście jest i szyberdach, i klimatyzacja. No i uwaga, jedna rzecz, która mnie zaskoczyła mocno w tym samochodzie, to są składane lusterka. Zobaczymy, czy mi się uda je teraz złożyć.
Dürfen keine Veränderungen vorgenommen werden.
Kurde faja, ale dobre gadżety. Niestety dowiedziałem się, że VIN Policja już nadjeżdża, także muszę się naprawdę pospieszyć z tym odcinkiem. Również i ta antenka nie jest oryginalna. Ktoś ją tu zamontował w ramach przeróbek, bo bał się, że oryginalna wysuwana antena zamarznie i mu się rozleci, więc zrobił dziurę w dachu, przez którą potem woda ciekła do środka. Ale teraz wszystko jest naprawione i ta antena służy jako antena od telefonu, a to jest antena od radia, która się wysuwa automatycznie oczywiście po uruchomieniu samochodu. Jak dbasz, tak srasz! Ale oczywiście najwięcej dobrych rzeczy dzieje się tutaj we wnętrzu, gdzie auto ma naprawdę bardzo dużo zmienione i pokażę Wam teraz z bliska, co się udało w tym samochodzie zrobić, a jest ono dosyć niesamowite, bo tak, powiecie, jak to jest możliwe, że kierownica polift, a auto z zewnątrz przedliftowe, tak nie może być, no więc może, gdyż taka wersja faktycznie występowała, przy czym ta kierownica oczywiście też jest elementem tuningu, jest dosyć niesamowita, bo ma tutaj cały drewniany element i tutaj ma cały mały, taki mniejszy drewniany element, ale nie ma jeszcze multifunkcji, bo multifunkcja weszła później chyba. Do tego mamy oczywiście boczki, na których jest sterowanie fotelami elektryczne, więc jest to tradycyjne dla Mercedesa sterowanie. O, ja teraz właśnie jadę na fotelu bzzz, elegancko. No i to jest oczywiście, wiadomo, siedzisko, to jest oparcie, a to jest zagłówek. A te zagłówki też są bardzo nietypowe, też są wyjątkowe, bo są takie, o zobaczcie, dwuelementowe. Tu jest taka miękka poduszka z napisem Mercedes-Benz, a pod spodem jest ten normalny, standardowy zagłówek. Ale to wciąż jest nic, bo tu mamy bardzo dużo przycisków. I teraz ktoś powie, ale jak to, taki bogaty, a nie ma automatycznej klimy. To prawda, nie ma automatycznej klimy, ale co ciekawe, klimatyzacja automatyczna w W202 była jednostrefowa, a klimatyzacja manualna w W202 jest dwustrefowa, więc nie bardzo wiem, kto to wymyślił. Znaczy wiem, kto, Niemcy, żeby Polakom zawsze, nie, nieważne. Ważne, ile ma przycisków, bo to jest zawsze fajne gadżeciarstwo. Uwielbiam przyciski i guziki w samochodach, więc mamy grzanie fotela tutaj i tutaj. Mamy te wycieraczki reflektorów, które już widzieliście, to są w tym miejscu. To jest kładzenie tylnych zagłówków, to nawet ja miałem w S-klasie swojej najbiedniejszej. Centralny zamek, no i to jest wyłącznik alarmu, który się uruchamia, żeby auto można było holować, żeby po pochyleniu samochodu przy wjeździe na lawetę nie zaczął wyć alarm.
A tu jest radio. Radio prawdopodobnie Bosch albo Becker, trudno powiedzieć, które służy teraz głównie już funkcjom estetycznym, ale kiedyś było to radio z nawigacją z najbogatszej wersji. Jedną ma fajną rzecz, to jest otwieranie klapy od kasety, bo oczywiście jest to kaseciak z elektrycznym otwieraniem klapki. Benz i znowu Benz, jak Mercedes-Benz, proszę bardzo. Ładnie to wygląda, ale to jest wciąż nie wszystko, bo w tym miejscu znajduje się przedziwny element o nazwie Mercedes-Benz Pager. Jest to urządzenie, które występowało tylko w amerykańskich wersjach, a może głównie w amerykańskich wersjach W202 i było takim odpowiednikiem telefonu, że tutaj było widać, kto dzwoni, do kogo możemy oddzwonić, wybierając jedną z sześciu zapamiętanych numerów. I ogólnie jest to niezwykle rzadkie. W Polsce właściwie mówi, że zna dwa egzemplarze z tym czymś. Żadne z nich oczywiście nie działa, bo już ten system pagerów w ogóle jest wyłączony. No ale skubany w tym miejscu robi robotę i oczywiście jest to taki, można powiedzieć, fajny conversation starter, czyli każdy pyta, co to jest, a wtedy ktoś mówi, no to jest pager amerykański, wow, no tego to nie widziałem. No ja też nie widziałem, także szacunek trochę. No i cała konsolka tutaj, to są lusterka, to są roletki, które też zaraz Wam zaprezentuję, szyby, wiadomo, przód, tył i wyłącznik kontroli trakcji. A to cholera wie, co to jest, muszę się dowiedzieć, co to jest takie, że to jest grzanie czegoś, co to jest za guzik ten tutaj? Ale to wciąż jest nie wszystko, bo najlepszy sztos trzymam dla Was teraz. Uwaga! Uchwyt na kubki w stylu lat 90. a la Mercedes z wypasem. Patrzcie. Blep. I teraz wracamy se pach. Tak. I jeszcze raz. Z innego ujęcia. Teraz jak sobie pomyślę, jaka biedna była moja deska rozdzielcza w moim C180 W202, a jak wygląda tutaj, no to sobie myślę po prostu, że przegrałem życie i że nie jestem człowiekiem sukcesu. No, a tutaj to jest zdecydowanie auto człowieka sukcesu. Ma nawet tempomacik. No, tam zegary to zegary, wiadomo, bez szału. Ale przebieg słuszny, 373 tysiące i jeździ dalej. Start recording video, dobra, odpalmy go. On tak mięciutko chodzi, ten Mercedes. Ten dźwięk silnika w tych Mercedesach jest taki kojący, basowy, ale miękki. Ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale BMW powinno się od nich uczyć. No i automat, który jest zasadniczo pięciobiegowy, czyli ma 4 biegi plus nadbieg, czyli w sumie ma łącznie 5 i dwa tryby pracy, czyli Winter i Standard. Kiedyś powiedziałem, że to jest sport, ale w tym momencie przyjechało VIN Policja i mnie pobiło, więc już teraz od tej pory zawsze mówię, że to jest standard, bo się po prostu boję. Nie lubię policji, no kto lubi policję, no. A tu jeszcze nad deską jest takie eleganckie drewno. O, No ładnie to wygląda w tym samochodzie, jest kurka wodna postarane i bardzo dobrze, że nie jest seryjny, bo ja po prostu dalej kocham tuning, taka jest prawda. W ogóle do tych telefonów samochodowych to się nie wkłada karty SIM do tego elementu ze słuchawką, tylko do specjalnej przetwornicy, która jest montowana w bagażniku i do niej się nie wkłada karty ani mini SIM, ani nano SIM, tylko full SIM, która jest wielkości karty kredytowej. I weźcie teraz coś takiego jeszcze kupcie, bo teraz wszyscy sprzedają tylko te malutkie SIMy i trzeba po prostu je montować do starych ramek i dopiero tutaj wkładać, także jest to kupa roboty. No i auto ma w samym bagażniku trzy lampki, jedna, druga i trzecia. A w środku właściciel zrobił wszystko w ambiencie, także świeci się i pod klamką, i pod tej wnęką podłokietnika, i tam z góry z nadlusterka, i w boczkach drzwi. Wszystko się świeci w nocy takim delikatnym światłem bursztynowym typowym dla Mercedesa, ale teraz po prostu tego nie będzie widać, więc mamy normalnie standardowy tutaj panel oświetlenia mercedesowskiego, jak to z W202. Teraz więc nasuwa się pytanie, czy W202 jest klasykiem? No i odpowiedź brzmi tak. Jeżeli zastanawiacie się, czy jakiś samochód jest klasykiem, bo przestaliście go już widywać i trochę zniknął z ulic i trochę zniknął z ogłoszeń, to znaczy, że już nim jest od dawna. To znaczy, że już moment na zakup taniego egzemplarza prawdopodobnie minął i w tej chwili wszystkie samochody będą szły w cenę, a w pierwszej kolejności w cenę będą oczywiście szły wersje specjalne jak C36 AMG, C43 AMG czy C55 AMG, bo w tym samochodzie były trzy wersje AMG, w tym jedna z rzędową szóstką, a dwie z V8. I te oczywiście już podrożały, już kosztują miliony, ale jak patrzyłem na ogłoszenia, to już również bardzo trudno jest kupić W202 w stanie innym niż albo totalny śmieć, taki zajechany diesel kombi CDI 220, albo super piękny, wypasiony z jakimś dużym silnikiem, już za kupę kasy, już nie za 5000, tylko za 35 tysięcy, więc czy jest klasykiem? Zdecydowanie tak i prawdopodobnie przegapiliśmy moment, w którym on się nim stał. Dobra, pora odpalić się, przejechać. Kaseta jest, to zaraz puścimy. Tylko czekajcie, uruchomię. Od razu mi się przypomina, jak sam jeździłem takim samochodem po prostu po Warszawie i to było moje pierwsze spotkanie z Mercedesem i po raz pierwszy wtedy poczułem, po raz pierwszy wtedy poczułem ten mercedesowski vibe, ten moment, kiedy ten samochód po pierwsze cię tak fajnie izoluje od otoczenia, po drugie, że tak cię przyjemnie buja i że jest ogólnie ten taki mercedesowy moment.
Gdzie jedziesz sobie po ulicy z całym tym plebsem w zwykłych samochodach i jedziesz Mercedesem i to jest zupełnie co innego i ten plebs tak na ciebie patrzy, no może nie patrzy aż tak, no bo to była wtedy stara C-klasa, nikogo to za bardzo nie obchodziło, ale ja się tak czułem, że jadę Mercedesem i to jest coś takiego wspaniałego. Jak się jedzie Mercedesem, to się człowiek nie denerwuje. Jak się jedzie BMW, no to muszę ścigać się ze wszystkimi, no bo przecież frajerzy w innych samochodach muszą być ode mnie wolniejsi, ja muszę być od nich szybszy. No i to BMW mnie zmusza do rywalizacji. A sama z siebie C-klasa W202, no to co wam mogę powiedzieć? No jest to samochód tak naprawdę dosyć mały, gdzie mimo małych rozmiarów udało się ten mercedesowski feeling do niego wmontować. Zawieszenie jest jak w W201, po prostu jest więcej wyposażenia i jest o wiele ładniejsza tablica przyrządów i auto jest też lepiej wyciszone. Akurat ten egzemplarz w ogóle ma dodatkowe wyciszenia, także jest w ogóle super wyciszony i jedzie naprawdę cichutko. Ale nawet gdyby tego nie było, to i tak W202 ma ten taki feeling małej S-klasy W140 i z wyglądu zewnętrznego i ogólnie z poczucia środku. Czuję się troszkę właśnie, jakbym jechał małą lożką. Taka mini lożka, mała świnka. O, telefon dzwoni, a ja nie mogę go odebrać, bo jak odbiorę, to będzie 500 zł i 12 punktów, także mogę zrobić tylko tak i potem go odłożyć z powrotem na miejsce. Na szczęście jest zestaw głośno mówiący i można włączyć. Zobaczymy, kto do mnie dzwoni. Halo?
Halo?
Halo? Guten Tag, Herr Złomnik?
Guten Tag, Herr Złomnik? Wien Polizei już po pana jedzie.
Polizei już po pana jedzie. Doigrałeś się.
Doigrałeś się. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Ostatnio jak widziałem rajd Koguta, przejeżdżał właśnie po autostradzie niedaleko stąd, to było dosłownie parę dni temu. To właśnie widziałem tam ludzi jadących rajd Koguta, na przykład Audi 80 B3 albo Mercedesem W201 i tak się zastanawiam właściwie, na czym polega taki wyczyn, że wsiadasz w taki samochód i przejeżdżasz rajd Koguta takim kompletnie zwykłym samochodem. Jeszcze rozumiem, że ktoś to zrobi Żukiem, albo Mikrusem, albo Tarpanem. Dobra, to jest jakiś wyczyn, ale jazda takim autem niemieckim z lat 90. to nie jest żaden wyczyn. Każdy jest w stanie przejechać 1000 km takim samochodem, bo on po prostu jest tak dobry i tak dopracowany. I to jest taki trochę problem, widzicie, że trudno nam jest postrzegać nawet taką C-klasę, która jest fajna i interesująca i już jest ich coraz mniej jako klasyka, bo ona jeździ kompletnie normalnie, jak każdy inny samochód. To nie jest tak, że wsiadamy i musimy się uczyć od nowa jazdy autem zabytkowym, więc z jednej strony jest to klasyk, którego ceny rosną, a z drugiej strony jest to samochód, który dalej normalnie jeździ. I coraz więcej będzie takich sytuacji, że mamy samochód, który jest stary, ale jazda nim nie odbiega od jazdy samochodem nowoczesnym, ponieważ tak naprawdę szczyt motoryzacji osiągnięto w latach 90. i dlatego taka C-klasa, jaka by ona nie była z zewnątrz i wygląda fajnie, staro i tak dalej, już jest taka trochę klasyczna, to jednak w środku i podczas jazdy jest to kompletnie zwykły samochód. Nie ma tego efektu, że jeździmy sobie czymś dziwnym, nietypowym, niecodziennym, czym ktoś inny by nie umiał. I to już wszystko o C-klasie W202 C23 AMG, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Był to naprawdę fajny odcinek i super się bawiłem. Dużo fajnych gadżetów i auto naprawdę ciekawie zrobione. Cieszę się, że nie jest do końca oryginalne i cieszę się, że VIN POLIZEI nie zdążyło mnie dojechać, więc mówię Wam teraz